W pierwszym dotknięciu tych tekstów, albo może odwrotnie, przy pierwszym dotknięciu tymi tekstami, naszego rozumu oczywiście, można by krzyczeć Panu Jezusowi, coś ci się chyba pomieszało, pomyliło. Dlatego, że ma się na żniwa bardziej, aniżeli na, mój Boże, siew. Jeżeli ktokolwiek pojechał gdzieś w okolice Warszawy, nawet nie trzeba jeszcze, Bogu dzięki, zbyt daleko jechać, to pola już ze zbożami żółkną, robią się złote. Daj Boże, żeby już deszczu nie było, dlatego że szczernieje, wyrośnie i nie będzie chleba powszedniego, o który mimo wszystko trzeba nam się modlić, ilekroć otwieramy nasze usta i posłuszni nakazowi Jezusa Chrystusa ośmielamy się mówić do Boga: Ojcze nasz, chleba powszedniego nie zapomnij nam dać. A więc bardziej na żniwa niż na siew, a jednak dzisiaj fragment Mateuszowej Ewangelii, która mówi o siewcy, czyli o sianiu. To tak jakby Pan Jezus, nie tak jakby, ale Pan Jezus staje dzisiaj przed nami i woła do nas: ludzie, trzeba siać. Trzeba siać. Mało tego, nawet gdy byłby dzisiaj grudzień, to Pan Jezus stanie przed swoimi uczniami, nie przed przypadkowymi ludźmi. Pamiętajmy o tym, że On swoją naukę mówi do narodu wybranego, czyli do nas. Nie do pogan jeszcze, do nas. Do swych przyjaciół, których ma upodobanie i woła: ludzie, trzeba siać. A to jest dokładnie powiedziane tylko innymi słowy, w tak zwanym nakazie misyjnym. Oto posyłam was na cały świat. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Idźcie i nauczajcie, czyli idźcie i mówcie, mówcie. I broń Boże, żebyście zamilknęli. Dlatego, że jeżeli przerodzicie się w Kościół głuchoniemy, Jeżeli okaleczycie swoją świętość i będziecie głuchoniemi, nie będziecie słyszeć, aniżeli nie będziecie chcieli mówić, głosić, nauczać, no to sprzeniewierzycie się Bożemu powołaniu, czyli Bożemu wezwaniu. Dlatego, że wszyscy jesteśmy nauczycielami dla świata. I w tej mikroskali, i w tej makroskali. I nie daj Boże, jeszcze raz powtarzam, nie daj Boże, żebyśmy przestali nauczać. Czyli żebyśmy przestali głosić. Głoszenie to taka, no, bardzo w podniosły sposób głoszona nauka. Czyli czasami trzeba nawet i naukę Jezusa Chrystusa wykrzyczeć. Wykrzyczeć. Dlaczego? No, żeby się nie sprzeniewierzyć Bożemu nakazowi w stosunku do nas. Idźcie i nauczajcie. Idźcie i głoście, a jeśli trzeba, idźcie i krzyczcie. Przybliżyło się do was Królestwo Boże. Nawracajcie się do Boga oczywiście. Głoście Ewangelię. Na czym polega to głoszenie? Na czym polega to mówienie? Na czym polega to sianie? Boże, dobrze wiemy, że jeśli ktokolwiek nasieje plewów, to nie będzie zbierał niczego. Może trudność być taka w nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, że nie bardzo zdajemy sobie sprawę z tego, co to jest plewa. A plewa to taka osłonka na ziarno, która nie może rodzić, bo jest martwa. Owszem, zawiera bardzo dużą zawartość tak zwanego błonnika i poprawia perystaltykę naszego przewodu pokarmowego, ale to tyle i tylko tyle. To w ziarnie jest życie, nawet jeśli jest tam zamknięte potencjalnie, ale tam jest życie. A więc co mamy siać? Życie, nie śmierć, życie. Tak jakoś mi dzisiaj się odrobinę czknęło moją przeszłością. Takie rolnicze tematy dzisiaj, a więc mój Boże, człowiek pobiegł myślą do domu rodzinnego. Chociaż ja nie z rolników, a z ogrodników, no ale jednak zawsze odrobinę ziemi kawałek było. I pamiętam, że kiedy rodzice kupili kolejny kawałek ziemi, Nie po to, żeby na niej leżeć, nic nie robić, ale po to, żeby na niej ciężko pracować. Po co? Żeby było co dzieciom dać do jedzenia. Moja bidula wstawała o czwartej, skoro świt, żeby do ósmej uprawiać ziemię. Później słońce nie dawało już. Tak to wygląda. To tylko i wyłącznie ci, którzy kupują ziemię po to, żeby leżeć. Leżą na niej do jedenastej. Dziwią się, że nigdy nie widzieli wschodu słońca ani śpiewu skowronka. Kiedy człowiek wstanie o czwartej, to usłyszy i zobaczy. I pamiętam, no właśnie z moich doświadczeń dziecięcych, kiedy już kupili ten kawałek ziemi, żeby można było, no właśnie, co dzieciom dać. Był taki moment, kiedy ojciec wyrywał karpy akacjowe z ziemi. Dlatego, że nie da się połączyć jednego z drugim. No nie da się połączyć lasu i uprawy innych roślin, dlatego że las zagłuszy to, co ma być no, innego przeznaczenia. I chociaż miałem wówczas zaledwie kilka lat, on z moimi odrobinę ode mnie starszymi braćmi wyrywał korzenie akacjowe z ziemi ręcznie. W mojej pamięci odcisnęły się jego dłonie, które miały krwawe odciski. Po co? Żeby dzieciom było co do dzioba włożyć. Żeby było je za co ubrać i posłać do szkoły. Więc wyrywał ziemię z nieurodzajności i czynił ją żyzną. Dlaczego? Bo tylko i wyłącznie żyzna ziemia, jak śpiewaliśmy przed Ewangelią, przyniesie plon. Pustynia nie wyda żadnego owocu. I tak przez analogię, mój Boże, ileż to rodzice musieli się natrudzić nad własnym potomstwem, żeby wyrwać z nich korzenie zła. Do końca im się nie udało. To ja jestem żywym przykładem. I inny obraz, który został mi, no właśnie z dzieciństwa. To moje matczysko. Bardzo pracowita osoba. Bardzo. W grudniu, w styczniu, czyli mój Boże, skamielina zimowa. Komu da tam jeszcze myśleć o uprawach, o wiośnie, kiedy trzaskający mróz na rzepach.
A ona co robiła? Wysypywała z woreczka ziarna rzodkiewki. Rzodkiewka, zanim jest czerwona i zielona, to najpierw jest taka malutka, w ziarnie. Zanim będzie na straganie przy Carrefourze, to najpierw jest w ziarnie. I co ona robiła? Przebierała, selekcjonowała ziarna. Wybierała te, które w jej opinii zasługiwały na to, żeby w nich położyć nadzieję swoją, że coś z tego wyrośnie pożywnego. A to, co w jej oczach było marne, po prostu wyrzucała. Kolejny rok. Pan Jezus pracuje nad nami. Kolejny rok. Są takie miejsca w Piśmie Świętym, czyli w objawieniu się Boga nam, w objawianiu się Boga nam, które są troszkę niebezpieczne. Dlatego, że mogą w człowieka wyłączyć pracowitość, odpowiedzialność, zaangażowanie, współdziałanie z Bogiem. I mogą zatrzymać człowieka na poziomie takiego kwieciz, kwiecizmu, kwietyzmu. Taka herezja w Kościele już była, tośmy przerabiali. Ja będę robił, co mi się chce, bo Pan Bóg i tak mnie zbawi. Kwietyzm. To prawda, że On jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. To prawda. Popatrzcie, jak my jesteśmy oporni na Boże działanie w nas. Bardzo oporni. Nie wystarczyło trzy lata świata. To za mało. On musiał zostać z nami, jest z nami nadal. Po co? No po to, żeby nas naprawiać. Dlaczego? Dlatego, że człowiekowi niczego tak bardzo nie potrzeba jak Boga. Człowiek tak bardzo nie potrzebuje niczego innego, jak tylko i wyłącznie Boga. Pamiętajmy o tym, że to Bóg w pewnym momencie zaczyna interweniować w nasz proces uszlachetniania, udoskonalania i On dokładnie wie, czego nam potrzeba. Więc po grzechu pierworodnym Bóg spojrzał i po grzechu naszym, każdym naszym grzechu, Bóg nie odwraca się od nas, On patrzy na nas i mówi, no najbardziej potrzebny jest im mój Syn, czyli jednorodzone moje słowo, moje słowo odwieczne. I cały czas Go posyła do nas.
Tylko uwaga, tylko i wyłącznie żyzna ziemia, żyzna ziemia wyda owoc. Żyzna ziemia. Duszyczki, ja nie wierzę, że rodzice się nad nami nie napracowali. Ja mogę z imienia i z nazwiska wymieniać osoby, które bardzo skutecznie pracowały nade mną. Moi rodzice, moje rodzeństwo, moi nauczyciele w szkole, moi wychowawcy w seminarium, moi proboszczowie, moi przyjaciele, a i moi nieprzyjaciele pracowali nade mną, żeby wyrwać to, co jest złe, żebym był żyzny w odniesieniu do Słowa Bożego. Pamiętajcie, że uprawianie miłości Boga i bliźniego nie polega na zaśmiecaniu człowieka. Uprawianie miłości Boga i bliźniego nie ma nic wspólnego z zaśmiecaniem Boga i człowieka. Pan Bóg swoją obecnością dał każdemu z nas tę umiejętność rozróżniania między tym, co jest życiodajne, a co jest śmiercionośne. Pamiętajmy o tym. Bo tylko i wyłącznie żyzna ziemia wyda plon obfity. A zatem nie zaśmiecajmy się. Dbajmy o siebie i o innych. Nie wrzucajmy brudu w drugiego człowieka. To jest Boże oczekiwanie w stosunku do nas. Idźcie i nauczajcie. Czyli dawajcie drugiemu człowiekowi to, co życiodajne, w czym można złożyć nawet ludzką nadzieję, że coś z tego będzie.